No, kręcimy film, proszę Państwa, kręcimy film. Oczywiście, że ojciec z synem czeka, tramwaju się nie doczeka, bo kręcimy film, kręcimy, kręcimy. Tutaj do sklepu chodźmy. Zamknięte. O matko, patrz, patrz. No. Kręcimy, tak, kręcimy film. Akcja, dyfrakcja. Akcja. No, ludzie w czapki poubierani, tacy nie starzy. Samochód, stary typ. Akcja, samochód, stary typ. Tam jeden stary, jakieś coś. Powojenne czasy jakby, powojenne. Tu już jedzie, o, tu jedzie, tak, tu jest. I tu akcja, i tu akcja, i tu akcja, patrz, i tu akcja, i tu akcja. I tu akcja, i tu akcja, i tu akcja. Patrz, no, patrz, patrz, patrz. Patrz, i tu akcja, i tu akcja. No. Kręcą filmy i nie możemy nawet po wodę podjechać na wschodni, bo tutaj mamy Biedronkę, ona jedynie czynna, jedyna, albo na centralny, ale to kto to będzie jechał siódemką na centralny? Dwa przystanki mamy do wschodniego, ale przecież z wodą też nie będziemy dwa przystanki. Tutaj tramwaj, tutaj Stara Praga, Stara Praga Północ, ulica Wojnicka, ulica Kawęczyńska i my tu chcemy, wiesz, przejść. No, filmy kręcą, filmy kręcą, filmy kręcą, filmy kręcą, filmy, akcja, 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 dyfrakcja, tu przy ulicy Wojnickiej. No, jesteśmy tutaj w takim bardzo kultowym miejscu, gdzie kręcone są filmy, to więc zapraszamy. Wszelkie, proszę Państwa, informacje, wszelkie tapety, wszelkie zapiski są animowane, proszę Państwa, w filmie elmercedes.youtube.com. Zapraszamy serdecznie Państwa. Jaka jest sytuacja? Jacy bezduszni jesteśmy, jacy bez serca. To nawet już w księdze Ewangelii Pokoju, księdze Izajasza w rozdziale pierwszym, na samym początku jest napisane: a cóż mi po mnóstwie waszych ofiar, a gdy przychodzicie do mnie, stajecie przed moim obliczem i mówicie, że jesteśmy zbawieni, tak? Czy jaskinią zbójców jest w oczach moich ten dom? Oto ja to widzę, mówi Jahwe zastępów. Mówi Jahwe zastępów. Jedzie tramwaj, zdaje się, ruszył. Ale czy my, patrz, będziemy mogli tym tramwajem zabrać się? Ten tramwaj ruszył, koło zakręca, w lewo, w lewo, w lewo, Bazylika Kawęczyńska i tutaj zapraszamy.
A wczoraj Benemerenti było, proszę Państwa, nieszczęsne Benemerenti. I nie wiem, co tam robiła nasza piosenkarka, moja ulubiona, ulubienica, moja koleżanka, moja miłość, moja, tak, Frąckowiak, Halina Frąckowiak. Razem siedziałyśmy w Pałacu Kultury. Ona też tam dwie piosenki śpiewała, jak miała swój punkt Janki. Umysł, który nie da się poruszyć, wyprowadzić z równowagi. Taka myślicielka, myślicielka hinduska. No i tam była nasza kochana Frąckowiak też. Siedziałyśmy w pierwszym rzędzie i ona mówiła, że jedną piosenkę zaśpiewa, a drugą piosenkę to jak poproszą. Także to wszystko, proszę Państwa, te filmy i te występy za darmo.